Cześć, witajcie, z tej strony Robert. W tym odcinku poruszamy sobie kwestię Apple Watch 4 i iPhone'a XR. Jeżeli interesuje Was opinia o 10s, 10s Max i którego wybieram, to podpinam Wam tutaj film. My przechodzimy sobie i zaczynamy od zegarka. Zegarki chyba od 2014 roku, które wyglądają bardziej jak zegarki, w sensie są na przykład okrągłe, no to niestety się tutaj zawiedzie. Co nie zmienia faktu, że ogólnie wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Świetnym rozwiązaniem jest to, że paski z poprzednich wszystkich serii pasu w postaci optycznej mamy teraz taki elektromagnetyczny za pomocą po prostu jakby elektrod, tak na dobrą sprawę. I tutaj mamy mierzenie po pierwsze zbyt niskiego pulsu, czyli tuż przed jakby zemdleniem. I to wydaje mi się, że jest bardzo ok. To jest kolejny krok jakby w stronę tego, że gdyby mogło nam się coś stać, to Apple Watch jest też EKG w zegarku. Natomiast no, możecie być spokojni, jak zawsze, no niestety nie będzie tego u nas, to jest zarezerwowane na rynek Stanów Zjednoczonych. No, fajnie to działa w postaci takiej, że zakładamy zegarek sobie na jedną ręką, drugą ręką przykładamy sobie po prostu palec do właśnie naszej koronki i tam jest wysyłany impuls elektromagnetyczny i możemy sobie to oczywiście śledzić. No wygląda to bardzo, bardzo fajnie, ciekawe jak to działa, no nam się na pewno nie uda tego sprawdzić. Do tego trzeciego iPhone'a XR, tańszego, nie taniego, w podstawowej wersji chyba 3700 kosztuje. Natomiast tu też muszę to usprawiedliwić i wytłumaczyć, skąd biorą się te różnice. Największe oszczędności są w dwóch aspektach. Po pierwsze mamy aluminiową ramę, aluminium 7000 zamiast stali nierdzewnej. Drugi aspekt to jest ekran IPS-owy zamiast OLEDa. I wiąże się to jakby z dwoma aspektami. Nazywa się on Liquid Retina, chyba nie mieli czego wymyśleć, natomiast on jest o niskiej rozdzielczości, bo to jest nieco powyżej 720 przy ekranie 6,1 cala. No to jest mało moim zdaniem. I te filmy nawet zwykłe HD będą wyglądały po prostu kiepsko, oglądając to na tak dużym ekranie. Natomiast pewnym wyróżnikiem jest to, że mamy tutaj dużo więcej kolorów i te kolory no, mogą się podobać, fajnie, że mamy wybór, to jak najbardziej ok. Nie wszystkie są takie super spójne, w sensie nie wszędzie ramka wygląda tak samo jak tył szklany, w sensie to odwzorowanie kolorów nie jest identyczne, na to bym zwrócił uwagę. Ale niebieska wersja, biała, czarna i czerwona, bo czerwona jest oczywiście produkt red, czyli z tym takim aspektem charytatywnym również, są dostępne od początku, nieco później niż wersja 10s i 10s Max, więc o tym też bym wspomniał. Natomiast pewnym zaskoczeniem dla mnie to, że ten telefon nie jest tańszy, bo myślałem, że będzie gorszy aparat, że będzie gorsza specyfikacja, że będzie mniej RAMu, że będzie mniejsza bateria, że jednak wiele rzeczy poucinają. Tu się tak nie stało, bo jednak mamy aparat taki sam jak ten podstawowy, bo tu jest pojedynczy w 10s i 10s Maxie. Co więcej, okazuje się, że dwie najważniejsze rzeczy, czyli Super HDR, o którym mówiłem wcześniej właśnie w tym poprzednim odcinku, i właśnie to płynne rozmywanie jest realizowane za pomocą jednego obiektywu, a nie dwóch, więc to jest dość ciekawe. Więc wychodzi na to, że jest to realizowane softowo. Ciężko powiedzieć, na ile lepiej będzie to wypadało po prostu w 10s i 10s Maxie, biorąc pod uwagę, że mamy tam dwa obiektywy.
Natomiast mamy topową specyfikację, czyli ten chip A12 Bionic, więc tutaj również mamy po prostu urządzenie, które jest mega wydajne. Mamy również tutaj nowe Face ID, tak samo jak 10S i 10S Maxie. No i jeszcze pewne różnice, jeżeli chodzi o oszczędności. No to po pierwsze, nie mamy 3D Touch i rozwiązane jest to w ten sposób, że za pomocą wibracji, dobrze znane z iPhone'ów, jeżeli dłużej przytrzymamy niektóre elementy, to po prostu mamy wibrację zwrotną, nie musimy mocno naciskać, no bo się nie da po prostu na tym ekranie pewnych funkcji i one uruchomią jakby to, że pojawia nam się, nie wiem, pasek od głośności, czy dodatkowe jakieś usprawnienia, jeżeli chodzi o aparat, na przykład szybkie robienie portretu. No i na sam koniec wspomniałbym o samym designie urządzenia. No niestety nie wygląda to tak imponująco jak w przypadku iPhone'a 10, 10s czy 10s Max. Widać, że te ramki są sporo większe, niespecjalnie się to nie podoba i szczególnie w tej cenie, że podejrzewam, że dopłacając troszeczkę więcej będziemy mogli otrzymać iPhone'a 10, czyli starsze urządzenie, ale które wygląda jednak dużo lepiej, ma lepszy ekran i będzie prezentowało się ogólnie znacznie, znacznie lepiej. Tutaj nie rozumiem też tego posunięcia, że ten model będzie później, tak jakbyśmy musieli czekać na coś niesamowitego, co nie uważam, że jest jakoś super niesamowite. I powiem, że jestem pod tym względem nieco rozczarowany, bo liczyłem, że po prostu urządzenie będzie nieco słabsze, ale tańsze, a tak na dobrą sprawę mamy kilka rzeczy gorszych, kilka braków, ale tak na dobrą sprawę specyfikacje i możliwości samego aparatu są bardzo, bardzo podobne albo identyczne. I niestety za to musimy zapłacić. No fajne są te kolory, że oczywiście będziemy mogli sobie wybrać, że one są dostępne od początku, a nie, że trzeba czekać, nie wiem, pół roku, tak jak na przykład na produkt Red. Przyznam szczerze, że ten iPhone XR jest dla mnie zawodem, szczególnie jeżeli mówimy o tej niskiej rozdzielczości, którą tam będzie. Podejrzewam, że i tak na Retinie to będzie wyglądało jakoś tam w miarę ok, ale jakoś strasznie ten model mnie nie kupuje. Dajcie znać, co myślicie. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, żeby nie ominąć. Podejrzewam, że ten model również będę chciał przetestować, więc prędzej czy później pojawi się u mnie na kanale. Dajcie znać, co myślicie, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.